Trudno sobie wyobrazić dobrobyt społeczeństwa i rozwój gospodarczy bez edukacji ekonomicznej, bo to prawa podstawowe, które rządzą tym wszystkim, co się dzieje w gospodarce, są właśnie przedmiotem edukacji ekonomicznej i to dalej przekłada się na funkcjonowanie przedsiębiorstw, funkcjonowanie też pojedynczych osób. Zatem wydaje się, że edukacja ekonomiczna jest takim podstawowym obszarem, przez który powinniśmy przejść wszyscy, nie tylko osoby pracujące w biznesie czy wiążące swoją karierę z tym sektorem gospodarki, ale także osoby spoza sfery takiej czysto biznesowej. Edukacja ekonomiczna to bowiem edukacja na temat tego, jak radzić sobie z niedoborami, tak? Bo przecież tym się zajmuje ekonomia, która nam próbuje pokazywać, jak radzić sobie z niedoborami zasobów, jak je dystrybuować, a z tym wszystkim spotykamy się w naszych gospodarstwach domowych. Myślę, że jak najbardziej z perspektywy mojej obecnej, czyli z perspektywy rektora, ta edukacja ekonomiczna wydaje się być niezbędna też do zarządzania instytucjami szkolnictwa wyższego, bowiem te prawidła ekonomiczne, one nawet w instytucjach sektora publicznego też działają, a bym powiedziała o ironię, nawet jeszcze bardziej trzeba przykładać do tego wagę. Zatem myślę sobie, że taka ogólna wiedza ekonomiczna, wiedza na temat tego, jak zarządzać organizacją, co wiąże się też z finansami, z reakcją właśnie na te niedobory zasobów rozmaitych, jest potrzebna rektorom tym wszystkim też, którzy zarządzają uniwersytetami, szkołami wyższymi i nie tylko.